Słuchaj, Dem, zachwycasz się George'em Clooneyem, nie lubisz sportu, chodzisz z chłopakami do kina zamiast swoją dziewczynę zabrać, nosisz te kolorowe ubranka. Powiedz mi, Dem, czy ty masz coś do powiedzenia? Mam! Dzisiaj w odcinku Ryan Gosling, chłopak marzenie. Ale zanim co? Weź, weź, weź ten pociąg na chwilę. Chciałbym was zaprosić na festiwal filmowy T-Mobile Nowe Horyzonty. Odbywa się jak zawsze, jak co roku we Wrocławiu i będzie trwał od dwudziestego trzeciego lipca do drugiego sierpnia. Ja sam się wybieram pierwszy raz i muszę wam powiedzieć, że jaram się jak nie wiem, bo znalazłem w spisie tyle ciekawych filmów, że w te dziesięć dni planuję obejrzeć ich w sumie trzydzieści. Więc postaram się nie umrzeć ze szczęścia, ale nie wykluczam. Dlatego, że między innymi będą pokazywane filmy, które powygrywały nagrody dopiero co na festiwalu w Cannes. Będę też nagrywał stamtąd filmiki na kanał i działał w social mediach, Twitterach, Instagramach, więc jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to zalecam. Bilety możecie kupować na stronie nowe horyzonty kropka p l, a jak ktoś jest klientem T-Mobile, to jeszcze może zgarnąć dziesięć procent zniżki. Kiedy był w pierwszej klasie, Ryan, mieszkający wówczas w Ontario ze swoimi rodzicami mormonami, bardzo zainspirował się filmem Rambo – Pierwsza krew. Jednego dnia spakował do swojego śniadaniowego pudełka noże kuchenne i potem rzucał nimi w inne dzieci na przerwie. Od tamtej pory pozwalano mu oglądać wyłącznie filmy przyrodnicze i biblijne, dopóki jako nastolatek nie zaczął pracować w wypożyczalni kaset, kiedy to oglądał trzy filmy dziennie. To jak ja, Nowych Horyzontów. Ryan Gosling sam wspomina, że nie znosił dzieciństwa i nie miał przyjaciół gdzieś do piętnastego roku życia, kiedy już wystartowała jego telewizyjna kariera, kiedy zaczął pojawiać się w takich rzeczach dla młodszej młodzieży jak Gęsia Skórka albo Klub Myszki Miki, w którym tak w ogóle grał u boku Justina Timberlake'a, który też był jeszcze, zresztą zobacz, zobaczcie, spójrzcie na te.
And I heard that you guys, like, escaped from these terrorists who mistook you for secret agents. Then you guys freed yourself from their secret hideout, posing as guards.
Wystąpił w roli głównej w filmie Fanatyk, ale szerszej kinowej publiczności stał się znany dzięki popularnemu Pamiętnikowi, romansidle na podstawie książki Nicholasa Sparksa. To zapewniło miejsce plakatom z jego twarzą w każdej damskiej przebieralni. Bo poza tym, że Pamiętnik rozpoczął całą serię ekranizacji nieciekawych Sparkso Harlekinów, wystrzelił też karierę Ryana z dubeltówki, rozrzucając jego śrut na wszystkie strony.
I to, I to zabrzmiało mi strasznie wulgarnie. Czemu ja to napisałem? Szkolny chwyt, Miłość Larsa i Blue Valentine przyniosły mu oklaski krytyków, a role w dwa tysiące jedenastym roku w Idach Marcowych i Drive przypieczętowały światową rozpoznawalność. Ryan Gosling był już w każdej przebieralni, damskiej, męskiej już było wszystko jedno. W ostatnich latach zaczął jednak ciut tracić w niektórych oczach. Zwłaszcza jego rola w Tylko Bóg wybacza spotkała się z komentarzami, że Gosling przestał grać, a zaczął pozować. Nieuprzejme reakcje doprowadziły go do płaczu. Tak naprawdę nie wiem, czy do płaczu, ale na pewno do ogłaszenia, że póki co rezygnuje z aktorstwa, bo jak sam twierdzi, nie wie, co robi. Nasze gąsiątko nie jest przecież jednak wyłącznie aktorem, więc to nie jest tak, że poleci do pośredniaka po zasiłek. Gra w końcu także w indie rockowym zespole Dead Man's Bones, a ostatnio zabrał się też za reżyserię. Co z tego mu wyszło? Przekonamy się teraz. Lost River. Debiucik. Okej, fabuła opowiada o mieszkańcach fikcyjnej wersji Detroit. Miasto, które możecie kojarzyć z tego, że niedawno ostatecznie zbankrutowało, a w latach pięćdziesiątych, siedemdziesiątych zaczęło tam być mnóstwo pustostanów, jako że biali stamtąd uciekali, bo pracy nie było, a czarni nie mieli możliwości i tam zostali. Ale wersja Goslinga jest zupełnie fantastyczna i oderwana od tego, żyje tylko jakimś mitem. Wszyscy w filmie są biali i żyją w ucisku lub strachu przed utratą mieszkania, albo przed utratą warg, które są ucinane przez miejscowego łobuza, który nazywa się Łobuz i jest grany przez doktora Who, tego od Fezu. Mamy też kobietę, która musi wykonywać straszne prace dla obrzydliwych klas wyższych, czy dziewczynę imieniem Szczur i nazywa się tak, bo ma szczura. I ona wie, że miasto jest przeklęte. Film tonie w swoim nachalnym tonie. Film zatapia się w swoim nachalnym tonie. Osaczająca muzyka, neonowe kolory i obracanie kamery przywołują na myśl wielu innych reżyserów, którzy posługują się stylem do opowiadania swoich historii, ale w Lost River zamiast historii po prostu dzieją się jakieś rzeczy, które mają usprawiedliwiać ten styl. Sama opowieść próbuje być umowna, próbuje być czadowym stylem razem ze sferą wizualną i muzyczną. Więc wszystko to razem wychodzi nachalne i podkreślające niepotrzebnie siebie nawzajem. Jeśli założysz hawajską koszulę i zwykłe spodnie, to jesteś czadowy, jak ja. Ale załóż hawajską koszulę i kolorowe kąpielowe spodnie i już jesteś klaunem. A Gosling jeszcze posmarował w kwiatki ryjec, ręce i nogi swojemu filmowi i nałożył mu na głowę sombrero. Strasznie spodobał mi się jeden cytat z krytyka brytyjskiego Robiego Collina, który stwierdził: Ryan Gosling pomylił tworzenie filmu z zakładaniem Tumblra z gifami Davida Lyncha i Maria Bawa. Dwie przystojne gąski na pięć to maks, co może z tego być. Znaczy to ostatnie to, to, to już jest moje zdanie, to nie jest, to nie jest Ryana, bo to jest moja ocena filmu.
Do kin wchodzi Ant-Man, czyli kolejny Marvel. Zmniejszanie się to jest moja ulubiona supermoc, więc tak naprawdę potajemnie się trochę jaram tym filmem, ale z zewnątrz staram się wyglądać, jakby mnie nie obchodziło. Magic Mike X X L to kontynuacja filmu Magic Mike. Seria opowiada o męskim striptizie. Tym razem Steven Soderbergh nie usiądzie na reżyserskim krześle. Za to reżyser świetnego Polowania z dwa tysiące dwunastego roku postanowił swój anglojęzyczny debiut uczynić bardzo ambitnym, a nie ma nic ambitniejszego niż literatura piękna. Z dala od zgiełku. Ekranizacja książki z dziewiętnastego wieku pod tym samym tytułem. O, mój ulubiony dystrybutor polski, Bomba Film, wypuszcza lekcję, która dołącza do listy ich obleśnych plakatów. Rozpoznawalność marki sto procent. Half Nelson wybrałem dlatego, że to jest jeden z najbardziej nieznanych filmów z Goslingiem w roli głównej i jeden z lepszych. Nigdy nie wszedł do polskich kin, a jego budżet wyniósł mniej niż trzy czwarte miliona dolarów. Historia opowiada o uzależnionym od narkotyków nauczycielu historii, który nawiązuje coś w stylu przyjaźni z jedną z uczennic. I nie, to nie jest film o pedofilii. Nie ma żadnych takich rzeczy, nie ma żadnych szalonych twistów. O, obrazowi nie śpieszy się nawet do tego, żeby tłumaczyć nam, że narkotyki to zło. Nie ma odpowiedzi. I nie wie też, jak radzić sobie z problemem dzieci, które łatwo mogą wpaść w złe towarzystwo, kiedy złe towarzystwo to ich własna rodzina. To solidny dramat oparty na emocji i chwilach. Przykład, jak niezbyt ekspresyjna mimika Goslinga pozwala mu na granie niuansem, żeby pokazać, jak go roznosi w głowie i jak jest zagubiony, choć sam chciałby naprawiać świat. Jeśli potrzebujecie gwiazdy, żeby dać się przekonać do powściągliwie opowiadanej historii, no to jesteście na miejscu. Gotowe. Tut, tut. Cztery Goslingi na pięć możliwych. I macie tutaj jeszcze karmy trochę, bo ja wiem, jak trudno wykarmić, jak są cztery. No i to tyle w dzisiejszym Ekspresie. Przypominam jeszcze tylko o festiwalu T-Mobile Nowe Horyzonty. Będę ja, będzie tłum ludzi zainteresowanych filmem i podobno mają być też filmy. A jeśli podoba wam się Ekspres, to dajcie lajka, napiszcie komentarz i... a właśnie, zapomniałem, komentarze, wasze komentarze, robimy wasze komentarze. Widzę na twojej półce Drive. No mam. Film z Ryanem Goslingiem. Zrobisz może o nim krótką recenzję?